Na temat odcinka wpadłem po przeczytaniu kilku postów na aresztawce i na mojej grupie na Facebooku, czyli na Piekarni Sierżanta. I wpadłem w sumie na ten pomysł już kiedy byłem, a właściwie jeszcze kiedy byłem na urlopie w Turawie w tym roku. No ale ze względu na to, że przeszkody techniczne, czyli to, że po prostu nie miałem komputera, nie miałem kamery, nie miałem jak tego wszystkiego zmontować, przeszkodziły mi w tym, żebym zrobił to wcześniej, to porozmawiamy sobie dzisiaj o tym właśnie teraz i będzie dzisiaj o nowym malowaniu, a właściwie o nowych barwach policyjnych radiowozów. Zapraszam.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Dla wszystkich ludzi, którzy mnie oglądają, bo widzę w moich statystykach, że w sumie większość ludzi, która tutaj wpada, to są ludzie bez subskrypcji. Także jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to serdecznie zapraszam do zostawienia mi subskrypcji, jeżeli oczywiście macie taką ochotę. Dla tych, którzy już to zrobili, wielkie dzięki. A dzisiaj, tak jak wspomniałem, będzie o nowym malowaniu policyjnych radiowozów. Właściwie to nie malowaniu, bo w Polsce o malowaniu radiowozów raczej mówić nie możemy, a właściwie już mówić nie możemy, ponieważ malowanie radiowozów nie istnieje. Nie mamy czegoś takiego jak malowanie radiowozów. Mamy jednolitą warstwę lakieru, która w najczęstszym wypadku jest po prostu barwą srebrną i na całość karoserii mamy nałożoną taką, taki rodzaj odblaskowej naklejki lub też nieodblaskowej, zależy jaki kolor jest nakładany, ponieważ ten niebieski kolor nie jest odblaskowy, kolory srebrne, czyli między innymi napisy i pasy są już odblaskowe. Rozwiązanie jest wątpliwe, według mnie jest rozwiązaniem złym, natomiast rozumiem, że chodzi tutaj gdzieś o jakąś oszczędność i nie jest to priorytetem, też uważam, że priorytetem to nie powinno być. Priorytetem powinno być wyposażenie radiowozów w odpowiedni dla nas sprzęt, żebyśmy mogli należycie realizować swoje obowiązki, które nakładają na nas przełożenie, ustawa o policji, społeczeństwo i tak dalej. Naklejki się odklejają, naklejki są, się zdzierają, wystarczy przyhaczyć trochę jakąś gałąź czy o cokolwiek, ta naklejka wtedy trochę odejdzie, naleci tam woda i te naklejki są potem mało estetyczne. Plus jest taki, że dosyć łatwo to naprawić, ponieważ wystarczy tylko nakleić nową naklejkę. Z drugiej strony, jeżeli byłoby to faktycznie pomalowane lakierem, tak jak być to powinno, albo tak jak to jest na przykład w większości radiowozów, z którymi spotykałem się, jeżeli popatrzymy na radiowozy używane przez policjantów w Stanach Zjednoczonych, to jest to po prostu malowanie. To malowanie jest dużo wytrzymalsze, bo jest to jakaś tam jednolita warstwa, która jest przykryta warstwą zabezpieczającą. Ale nie o tym mowa, bo trochę się rozgadałem na temat malowania, w jaki sposób to jest rozwiązane. Malowania, sorry, będę to używać, będę tego używać zamiennie, ale wiecie o co chodzi. Tych naklejek nowych na radiowozy. Jak wiecie, jeżeli interesujecie się troszeczkę czy motoryzacją, czy policją, czy radiowozami, możecie o tym przeczytać na przykład na moich grupach na Facebooku, na grupie Piekarnia Sierżanta albo na grupie dla patronów. Notabene, jeżeli ktoś chce, to zapraszam do wsparcia mojego profilu na Patronite, link będziecie mieli w opisie filmu. Ministerstwo Infrastruktury wraz z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji. Tak, dzisiaj nie mam mojego policyjnego kubka, ponieważ gdzieś go położyłem, nie wiem gdzie jest.
O, już wiem, znalazłem. No ale nie będę przelewać kawy do innego kubka. Więc te dwa ministerstwa wymyśliły sobie, że trzeba jakoś w-, ewoluować w kierunku malowania radiowozów, w kierunku barw, które są nakładane na radiowozy i wymyśliły coś takiego, a właściwie skopiowały pomysł z zagranicy, czyli z takiego pomysłu, który jest popularny w Niemczech, w Wielkiej Brytanii, ale też w Stanach Zjednoczonych, czyli zrobienia takich high visibility cops. I to nie wiąże się właściwie tylko z malowaniem radiowozów, znaczy u nas póki co to się wiąże tylko z malowaniem radiowozów, ale cała idea nie, czy ideologia nie wiąże się tylko z malowaniem radiowozów. Chodzi tutaj o to, że mamy coś tak, że mamy takich policjantów właśnie jak high visibility cops. I w Wielkiej Brytanii na przykład zdecydowanie duży procent policjantów, którzy uczestniczą gdzieś w życiu ulicznym, że tak powiem, takich, szczególnie takich babis, mają jaskrawe, fluorescencyjne umundurowanie. Będzie to się gdzieś tutaj przewijało, ja myślę, że to wmontuję jakoś, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi. Natomiast nie dzieje się to tylko w Wielkiej Brytanii, dzieje się to również w Stanach Zjednoczonych. Tutaj znalazłem takich dwóch fajnych policjantów, którzy pełnią służbę w patrolu rowerowym. To mój pies właśnie się drapie. Te dziwne, od, o, te dziwne odgłosy pochodzą od mojego psa. Szaja, nie drap się. Znowu sobie drapiesz dziurę. Jest to idea bardzo fajna, myślę, w ograniczonym sensie. Jeżeli chodzi o takie typowe czynności patrolowo-interwencyjne, to nie uważam, żeby było to przydatne. Myślę, że wręcz czasami może to zaszkodzić, jeżeli chcemy jakąś sytuację rozegrać po cichu, że tak powiem, podejść do kogoś, żeby się nie zorientował. Więc jeżeli chodzi o patrole interwencyjne, to nie, nie chciałbym mieć takiego jaskrawego mundurowania, ale wierzę, że na przykład właśnie policjanci rowerowi, policjanci w jakichś patrolach pieszych, których ich głównym zadaniem jest to, żeby byli widoczni, żeby ludzie widzieli, że policja gdzieś tutaj się kręci, żeby działali prewencyjnie na potencjalnych sprawców czynów zabronionych, to jest to podejście jak najbardziej spoko. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo samych policjantów, to myślę, że to rozwiązanie też jest bardzo dobre. Inwestowanie w takie elementy fluorescencyjne, odblaskowe, żółte, kontrastujące do niebieskiego, które też odznaczają się na srebrnym dosyć dobrze, są bardzo dobrze wpływają na bezpieczeństwo samych policjantów, na to, jak my realizujemy swoje mm, czynności, swoje obowiązki na ulicy. Ponieważ ja sam po sobie czasami wiem, jak na przykład wracam z nocki, nawet ostatnio miałem taką sytuację, byłaby to kompletnie moja wina, po prostu nie zauważyłem osoby, która jedzie z drogi głównej, ja byłem na drodze podporządkowanej, jechała szarym samochodem, który nie odznaczał się za bardzo na jezdni, światła do jazdy dziennej były no tak średnio widoczne, bym powiedział.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
I po prostu bym wymusił pierwszeństwo, najprawdopodobniej dopuścił do kolizji. Na szczęście w ostatnim momencie się zauważyłem tą osobę, dałem po hamplach i do niczego nie doszło. Pomimo, tylko do jakiegoś tam groźnej, groźnej <laughs> wymiany naszych spojrzeń. Ale to pokazuje, że pomimo tego, że samochód pozostaje w ruchu, to nie zawsze on się dobrze odznacza. Weźcie pod uwagę to, że nasze pojazdy poruszają się właśnie, tak jak powiedziałem, w takim szarym środowisku. One cały czas, pomimo tych niebieskich odblaskowych naklejek nie są aż tak dobrze widoczne. Myślę, że wprowadzenie tego kontrastującego żółtego koloru poprawi zdecydowanie, yy, znaczy może nie zdecydowanie, ale w jakimś sensie poprawi nasze bezpieczeństwo na ulicy, szczególnie w warunkach ograniczonej widoczności, szczególnie w jakichś tam warunkach, e, powiedzmy już od zmierzchu do świtu. A poza tym według mnie to malowanie jest zajebiste i zajebiście wygląda. Bardzo mi się podoba w ogóle takie właśnie malowanie z tymi takimi żółtymi fluorescencyjnymi przebiciami, ale to już jest kwestia absolutnie indywidualna i widziałem, że na aresztawce i u mnie na grupie, no jak to się mówi, jeden rabin powie tak, drugi rabin powie nie. I zdania były mocno podzielone. Niektórzy mówili, że to jest obrzydliwe i że nie wygląda to za dobrze, drudzy mówili, że malowanie jest zajebiste i wygląda bardzo nowocześnie. Moje serce jest po tej drugiej stronie. Bardzo mi się to podoba i szczerze mówiąc nie miałbym nic przeciwko, żeby moją, mój radiowóz był tak oklejony. Chociaż ta moja stara Kijana chyba by nie wyglądała w tym najlepiej, ponieważ moim radiowozem przydziałowym, który mam na swoim stanie, jest stara Kijanka z dwa tysiące siódmego roku. Pewnie wiecie, jak wygląda, klasyka polskiej policji. Pewnie nieraz taką widzieliście, do tej pory widzicie i pewnie jeszcze długo będziecie widzieć, ponieważ nic się nie zapowiada, żeby te radiowozy zostały wycofane z użytku. Kiedy cały projekt wejdzie w życie, tego nie wiem. Druga sprawa, która będzie jakąś zmianą w naszych policyjnych naklejkach czy w naszym policyjnym malowaniu, to będzie napis chronimy i pomagamy, który zwyciężył gdzieś tam w jakimś konkursie organizowanym przez Komendę Główną Policji na takie hasło policji, powiedzmy. Zyskał mocną inspirację napisem To Serve and Protect. A, tylko że różnica między napisem To Serve and Protect a chronimy i pomagamy jest taka, że po angielsku to brzmi dobrze, jest takim, można powiedzieć, już kultowym napisem, który można spotkać na radiowozach amerykańskiej policji. Po polsku to tłumaczenie wydaje się być troszkę kwadratowe. Myślę, że ludzie biorący udział w konkursie mogli postarać się trochę lepiej i powysyłać lepsze zgłoszenia, chociaż no nie wiem. Przede wszystkim jestem bardzo ciekaw, co sądzicie wy o nowym malowaniu radiowozów polskiej policji, które najprawdopodobniej prędzej czy później stanie się faktem i zobaczycie takie radiowozy na ulicy. Mam nadzieję, że prędzej, a nie później, chociaż też uważam z drugiej strony, że są bardziej priorytetowe zakupy niż akurat oklejanie radiowozów nowymi naklejkami. Ale dajcie znać, co wy myślicie konkretnie o tym, o, o samym wyglądzie. Czy to do was przemawia, czy też nie. Dajcie znać, co sądzicie o haśle chronimy i pomagamy. Ale to dajcie znać, jak mój pies przejdzie, bo pewnie nic teraz nie usłyszycie. Dajcie znać, co myślicie o haśle chronimy i pomagamy i czy nie dało się tego przypadkiem rozwiązać troszeczkę lepiej. To już zdaje się na was kompletnie. Ja póki co powstrzymuję się od komentarza, ale chyba gdzieś pomiędzy Wierszami możecie wywnioskować, jakie jest moje zdanie na ten temat. Cóż, czekamy, co przyniesie los. Uwierzę w stu procentach, że coś takiego wejdzie dopiero jak to zobaczę. Myślę, że pomysł jest niezły. Ja mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Standardowo przypominam o tym, że jeżeli macie ochotę, to możecie wesprzeć mój kanał na Patronite. Zapraszam na mojego Discorda, szczególnie gdzie możecie porozmawiać z prawdziwymi, zweryfikowanymi gliniarzami, strażakami, strażnikami granicznymi i tak dalej. Zapraszam na mojego Facebooka, grupę na Facebooku, Instagrama, gdzie wrzucam foty ze służby. Trzymajcie się i hej!